Cześć, witamy w kolejnym odcinku Wydaje nam się, w którym opowiemy o najlepszych książkach 2019 roku wydanych przez Wydawnictwo Poznańskie.
Paulina opowie coś o historii, coś o tłumaczonych powieściach, ja natomiast opowiem o jednej powieści i dwóch książkach historycznych.
Adrian, który nie czyta powieści, opowiada o powieści. Słuchajcie, musicie to zobaczyć. Zapraszamy. Co wybraliśmy?
Ja mam zacząć?
Adrian, zacznij od czegoś tak.
Dobra. Zacznę od powieści Gabe'a Habasha pod tytułem Nazywam się Stephen Florida. Znaczy, jeśli mnie znacie już trochę, to wiecie, że w moich żyłach płyną głównie fakty i tak jak czytam bardzo dużo reportaży, tak powieści nie czytam prawie wcale. Zazwyczaj w roku jest to 5, maksymalnie 7 powieści.
Ja muszę powiedzieć, że pamiętam Twój wpis na Facebooku, w którym wyznałeś, że nie znasz się na powieściach i niech Ci ktoś coś poleci.
Absolutnie.
Ludzie polecali takie totalne klasyki, a Ty pisałeś, nie znam, nie znam, nie znam, więc prawdę mówisz.
Ale ktoś mi polecił, chyba nawet Adrian Tomczyk z naszego wydawnictwa polecił mi, żebym przeczytał Nazywam się Stephen Florida.
To na pewno był Adrian Tomczyk.
Tak, bo on zdaje się tę książkę wydawał, prawda? No i posłuchałem go. Słuchajcie, jest to opowieść o młodym zapaśniku. I to jest bardzo dziwna opowieść o młodym zapaśniku. Opowiem wam dlaczego. Jednym z moich ulubionych filmów jest Taksówkarz. I jednym z moich ulubionych filmów z ostatnich kilku lat jest Whiplash. Jak kojarzycie, to Whiplash opowiada o młodym, ambitnym muzyku jazzowym, który zatraca się w swojej ambicji, bardzo dużo poświęca, by być najlepszym perkusistą. A Taksówkarz to jest tak bardzo mroczna opowieść z lat 70. o człowieku, który stopniowo pogrąża się w szaleństwie. I o tym jest ta książka, tylko musicie podmienić taksówkarza i perkusistę na młodego zapaśnika. Pisana bardzo żywym, trochę schizofrenicznym językiem. Co bardzo mi się podobało w tej książce, jest to, że to jest z racji tego, że ten chłopak przeżywa depresję, różne stany psychiczne nim miotają, to jakby wiemy, że nie do końca możemy wierzyć w to, co on mówi. I często pod warstwą tego opisu, jeżeli się wczytacie i zastanowicie, te odpowiedzi na temat tego, co naprawdę się stało, one tam są, tylko wymagają trochę, trochę kombinowania. Chciałem też pochwalić świetny przekład Jędrzeja Polaka, bo ja czytałem sobie tę książkę jakby na dwa sposoby. Wydanie papierowe, które dostałem w wydawnictwie. Na przemian czytałem z e-bookiem angielskim, bo nie miałem
<laughs> Oryginalnie.
wydania angielskiego na e-booku, a czasami muszę korzystać z e-booków, kiedy tam dzieci śpią i tak dalej, więc sobie podczytywałem po angielsku. I czytałem fragment po polsku, ale szedłem dalej czytając po angielsku. I muszę ci powiedzieć, że te przejścia były bardzo gładkie. Jak wspominam sceny, to nie pamiętam, w jakim języku one były napisane.
Wow, super. No ale no Jędrzej jest po prostu genialnym tłumaczem.
Tak, tak.
Ja muszę powiedzieć, że ja w ogóle specjalnie czytam czasem książki, które przetłumaczył Jędrzej, żeby zobaczyć, jak to zrobił. Ja nawet jeśli ja czytałam po angielsku, to chcę je przeczytać po polsku.
No to w takim razie jak ty zacząłeś od powieści, to ja też może o powieści. I surprise, surprise, też tłumaczył Jędrzej Polak. Jędrzej, pozdrawiamy cię serdecznie, jesteś naszym ulubionym tłumaczem. I to jest ciekawe, dlatego że powiedziałeś, że trzeba bardzo uważnie czytać Stephena Floridę, trzeba bardzo uważnie czytać Śpiewajcie z ptaków, z prochów śpiewajcie, z ptaków, tak, to ptaki na okładce. Śpiewajcie z prochów, śpiewajcie, trzeba bardzo uważnie czytać tę książkę. I moim zdaniem to jest w ogóle jedna z najlepszych książek, które ukazały się w zeszłym roku na polskim rynku, nie tylko w naszym wydawnictwie. Dostała National Book Award i w Stanach było o niej bardzo głośno, ale to nie jest tak, ona jest z jednej strony bardzo amerykańska, z drugiej strony jest bardzo uniwersalna. To jest książka o bardzo toksycznej rodzinie, o amerykańskim południu, o tym, co jest prawdą, a co się nam tylko wydaje, o tym, co właściwie składa się na człowieka i na to, kim jest, na jego jakieś tam relacje z ludźmi. Taka książka, której za dużo ja bym wolała nie opowiadać, dlatego że ją po prostu trzeba odkrywać. Ale no nie wiem, na mnie ona zrobiła tak ogromne wrażenie. Właśnie czytałam ją najpierw po angielsku, potem po polsku i myślę, że ja ją jeszcze przeczytam raz, zwłaszcza że w tym roku, w kolejnym roku będzie, nie, w tym roku będzie następna książka Jesmyn Ward, więc wtedy warto sobie przypomnieć też o tej.
Chciałbym Wam polecić jeszcze Dzieci Aspergera, Medycyna na usługach III Rzeszy. Tutaj zbliżamy się już do trochę mojego pola. To jest reportaż historyczny, w którym jakby dominantą jest biografia Hansa Aspergera, człowieka, którego możecie kojarzyć jako tego, który nazwał syndrom ze spektrum autyzmu. I jest to opowieść o jego życiu, o badaniach psychiatrycznych w międzywojennym Wiedniu i o tym, co działo się dalej, kiedy Austria została anektowana do III Rzeszy, kiedy już na dobre ruszyła nazistowska polityka eugeniki. No to jest książka, którą bardzo trudno się czyta, bo opowiada o naprawdę strasznych rzeczach, które robiono dzieciom, ale w takim trochę innym, na trochę innym poziomie jest to też opowieść o dziedzictwie nazistowskiej nauki i w ten sposób ta książka sięga trochę do dzisiaj. Nie chcę Wam zdradzać zakończenia, bo to też jest bardzo ważne w tej książce, ale ona sięga w pewien sposób współczesności i tego, jak diagnozujemy choroby psychiczne i różne inne syndromy, w jaki sposób o tym mówimy, jak diagnozy piętnują. Bardzo przejmująca książka historyczna, która swoim jakby zasięgiem dotyczy też współczesności. Polecam Wam gorąco. Edith Schaeffer, Dzieci Aspergera.
Na mojej liście najlepszych jest też książka historyczna. I to jest książka, która powinna się była ukazać w Polsce 20 parę lat temu, dlatego że wydanie oryginalne ukazało się w 1996 roku. Także no, troszeczkę to trwało. I w ogóle ja z tą książką mam bardzo długą i burzliwą historię, dlatego że znalezienie jakby tutaj praw i wynegocjowanie praw do tej książki zajęło mi chyba z półtora roku, więc jeszcze półtora roku później. Ale uważam, że było absolutnie warto. I na blogu mam taką serię najlepszych książek roku od wielu lat i zauważyłam, że dość często, no, pojawiły się tam chyba ze 2 czy 3 razy takie świetne powieści o wyprawach historycznych. Nie wiem, jeśli czytaliście na przykład Zaginione Miasto Z albo W Królestwie Lodu Seitza, to to jest książka dla Was. I to jest książka napisana właśnie w takim najlepszym stylu takiej narracji podróżniczo-historycznej o wyprawie, która no, podbiła Dziki Zachód, można tak powiedzieć, zdefiniowała tak naprawdę Stany Zjednoczone i doprowadziła do tego, że wyglądają tak, jak wyglądają i jakoś tam zmieniła historię XIX wieku. Książka o, nie wiem, o ludziach, o przyrodzie, o całej krainie. Taka, że wiecie, 600 stron, a po prostu zarywa się noc. I to 600 stron historycznej książki. Warto, warto ją przeczytać. Dla mnie to jest w ogóle totalny historyczny, zwłaszcza hit tego roku.
Też mam historię. Słuchajcie, ci dwaj panowie to są Chang i Eng Bunkerowie. Nie powiem wam, który jest który, bo byli identyczni, a ja nie potrafię ich identyfikować na zasadzie, który był po lewej, który był po prawej. To są bliźniacy, których w pierwszej połowie XIX wieku w Syjamie odkrył pewien brytyjski rzutki przedsiębiorca morski i wynegocjował kontrakt, na mocy którego zabrał ich od rodziny i wywiózł do Stanów Zjednoczonych, gdzie pokazywał jako przydrożną atrakcję. Oni mieli bardzo tutaj, zresztą zrobiłem mapkę
I zgubiłaś zakładkę.
i zgubiłem zakładkę. To jest ich podróż, kiedy jeździli i byli pokazywani w różnych miejscach w Stanach Zjednoczonych. I na kanwie ich biografii i tego, co robili w Stanach, Yunte Huang pisze taką bardzo dygresyjną, skomplikowaną, bardzo żywą, interesującą historię Stanów Zjednoczonych XIX wieku.
Też była mapka.
Też była mapka. Jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś o bardzo takiej dziwnej, nieznanej, zaskakującej historii Stanów Zjednoczonych, to to jest książka dla was. Pomijając już fakt, że Chang i Eng Bunkerowie to byli naprawdę goście, którzy szli przez życie w wielkim stylu.
Wspólnie.
Wspólnie, tak, żeby wam trochę opowiedzieć o nich. Oni wydostali się spod tego kontraktu.
Nie byli już, nie wiem jak to nawet nazwać, nie własnością to może nie, ale nie byli związani z swoim partnerem biznesowym i co robili? Dalej jeździli, tylko sami już. I przytulili całkiem niezłą fortunę na tych występach.
Przytulili też dwie żony.
Przytulili też dwie żony, z którymi mieli, o ile dobrze pamiętam, 21.
13 lat?
<laughs> Tak mi się coś wydaje.
Pogubiłam się już, tak. Dużo dzieci mieli z nimi.
Bardzo dużo dzieci i do dzisiaj żyje około 1500 potomków.
Ich potomków.
Także bardzo interesująca historia na marginesie historii Stanów Zjednoczonych. Polecam wam. Nierozłączni, Yunte Huang.
No to ja jeszcze na koniec powieść. I wydaje mi się, że to jest też książka, która powinna się znaleźć na wielu listach najlepszych książek roku. Jestem bardzo ciekawa, dlatego że w zeszłym roku pierwsza część trylogii Roya Jacobsena, czyli Niewidzialni, pojawiły się w wielu, wielu zestawieniach blogerów, dziennikarzy itd. No to jest tom drugi. Trudno jest napisać tom drugi, kiedy tom pierwszy był arcydziełem, jak niektórzy twierdzą, nominowany do Międzynarodowego Bookera i tak dalej. A ja jestem zdania, że tom drugi jest lepszy niż tom pierwszy. Tom drugi jest mniej oczywisty. Łatwo jest napisać taką, wiecie, świetną, romantyczną, poruszającą książkę o życiu na wyspie. A tutaj mamy coś więcej. Nie ma tylko wyspy, nie ma tylko tej małej społeczności, ale jest wielka historia gdzieś tam w tle, prywatna historia na pierwszym planie, jest wielka tajemnica, jest nadal piękny język i kolejny ukłon w stronę tłumacza, tym razem sorry Jędrzej, to nie ty. Iwona Zimnicka tłumaczyła Białe Morze i też zrobiła to w wielkim stylu. Także wydaje mi się, że to jest w tej chwili chyba najlepsza tegoroczna nasza książka, znaczy na pewno najlepsza tegoroczna książka w naszej serii skandynawskiej. Bardzo jestem ciekawa, czy Wy też tak uważacie, a ja nie mogę się doczekać tomu trzeciego.
Ale wiesz co? Ja powinienem teraz się wrócić i przeczytać, kto tłumaczył książki, o których ja mówiłem. Więc książkę Nierozłączni tłumaczył dla nas Maciej Miłkowski. Pozdrawiamy Cię, Macieju, serdecznie.
Masz rację. A w poszukiwaniu granic Ameryki Jan Szkudliński.
A Dzieci Aspergera, które redagował u nas Szymon Langowski, tłumaczył...
Również pozdrawiam.
Momencik. A, i strona tytułowa.
Strona tytułowa.
Sławomir Kędzierski. Pozdrawiamy i dziękujemy.
W ogóle same książki w tłumaczeniu wybraliśmy tym razem.
A to przypadek, wiesz? W ogóle...
Przypadek, tak, ale może dlatego, że nie chcieliśmy wybrać tych naszych książek, <laughs> bo nam jakoś tak było niezręcznie.
To są nasze ulubione książki wydane przez Wydawnictwo Poznańskie w 2019 roku. Wydaje mi się, że moglibyśmy zrobić cały cykl, że różni ludzie z naszego wydawnictwa mówiliby o swoich i w ten sposób powiedzielibyśmy o wszystkich.
Ale niestety
Odważne założenie, ale bardzo możliwe, że tak by było.
dzisiaj macie tylko nas i to jest nasz wybór. Jeżeli macie jakieś swoje ulubione książki, które wydaliśmy w 2019, podzielcie się swoją recenzją z nami w komentarzach pod tym filmem.
A jeśli to zrobicie, jeśli zostawicie jakiś znak, oczywiście polubicie naszą stronę, zasubskrybujecie nasz kanał, mówiłam, zasubskrybujecie nasz kanał, to może Wam się poszczęści i jakąś z tych książek Wam wyślemy. Dajcie znać, jeśli chcecie. Dzięki za oglądanie. Zapraszamy ponownie w kolejnym tygodniu. Hej!
Cześć!
Cześć, witamy w kolejnym odcinku Wydaje nam się, w którym opowiemy o najlepszych książkach 2019 roku.
Już?
Nie!
Nie?
<laughs> No musisz coś powiedzieć o tym, co ja wybiorę, a ja powiem coś o tym, co ty wybierzesz.
<laughs> Ale miało wybrzmieć.
Jeszcze raz?
<laughs>
<laughs> O Boże.